Witam wszystkich w odcinku siedemdziesiątym pierwszym. W tym odcinku spróbuję dostać się do Lavender City, żeby walczyć z następnym trenerem. Przed tym niż się tam wybiorę, taka mała informacja. Jeden z moich widzów poinformował mnie, że jednak y, można już dostać y, bilet na pociąg Saffron City. Jest jedna osoba, dziewczynka, która za y, jakiś przedmiot, który znajduje się w Vermilion City, da mi ten bilet. Także zobaczę, czy mam dostęp do Vermilion City. Fuchsia City. Także mam dostęp do tego miasta, więc yy, mój plan jest taki, żeby dostać się jak najszybciej do Lavender City, yy, wykonać misję moją, którą sam sobie narzuciłem, czyli walkę z trenerem Gyma, i dopiero pod koniec odcinka wrócę i spróbuję dorwać ten bilet. Więc taki mam plan, więc myślę, że dłużej nie przedłużając, po prostu się w tej chwili wybiorę do tego nowego miasta. Nie nowego, ale zobaczymy, jak to będzie. Lavender City. Nawet nie przeczytałem, co ta osoba tutaj mi powiedziała. Coś o pociągu, ale nie wiem dokładnie co. Dobra. To, że jest toksyczny Pokémon. Toksyczny Pokémon jest chyba skuteczny na y, Pokémony ogniste. Zobaczę. Połaskoczę go ogniem i sprawdzę, czy ogień jest słaby na te Pokémony. Tak, jest słaby. Raczej nie słaby, tylko chyba to był normalny atak. Nienawidzę tego ataku przeciwnika Evasion. Uniki poszły w górę. Ciężej jest trafić przeciwnika. Dzięki temu atakowi jest duża szansa, że przeciwnik nie będzie miał szansy zaatakować mnie. Pięknie, udało się Houndoomowi w końcu samemu pokonać przeciwnika. Dostanie te soczyste punkty doświadczenia sam. Oczywiście będę teraz Bite'a używał. Z nadzieją, że wybije przeciwnikowi ten atak, który będzie miał w zanadrzu.
Niestety nie udało się teraz. Ten pound nie zadał wystarczających obrażeń, żebym jeszcze musiał wycofywać swojego Pokemona. Pięknie. Wybił jeden atak przeciwnikowi, drugi pod rząd wybił. Myślę, że ten atak Bite zostawię. Wow. Prawie sam dostał punkt doświadczenia. Co chciałeś powiedzieć? Coś o pociągu, nieważne. Mam jednego potiona, którego dostałem. Normalnego. Jednak musiałem go już zużyć. No nic, trudno się mówi. Przed tym niż dalej się w prawo wybiorę, ym, przejedę się tutaj kawałek. Może tutaj będę z tymi rowerzystami mógł walczyć. Tak, zgadza się. Zawsze trochę doświadczenia dla Houndooma się przyda. Dobra, ma cztery Pokemony, one nie powinny być wysokiego poziomu. dwudziesty siódmy. Bardzo blisko od mojego Pokemona. Jestem smutny, że jednym ciosem nie zabił przeciwnika, mój Houndoom. Jeszcze zatruł mojego Pokemona, trudno się mówi. Ym, jeszcze nie zamieniam swojego Pokemona. Mam nadzieję, że będzie w stanie pokonać przeciwnika sam. Szczególnie jak dostał jeden punkt doświadczenia, to atak powinien mu się zwiększyć. Nie na tyle, żeby ubić go. Uff. Mało brakowego, mało brakowało, aby Houndoom padł. Nie zamieniam na innego Pokemona. Po prostu co teraz zrobię? Po prostu będę, będę chciał dostać doświadczenia od tego Pokemona. Więc myślę, że wyślę Sudowoodo do walki z Koffingiem. Nawet mnie zatruł. Jak mu-, zawsze się zastanawiam, jakim cudem można kamień zatruć. Powinny być całkowicie odporne te Pokemony na ataki trujące.
Nawet nie zamieniam na innego Pokemona. Yy, po prostu go tutaj pokonam tego. Uuu, nie trafił mój Pokemon, co się dzieje? Zmniejszy moją celność tym atakiem. Dokładnie. Wystarczy, że mój Pokemon trafi go jednym atakiem i ten przeciwnik polegnie. Niestety, żeby trafić go, <laughs> będzie bardzo ciężką sprawą, ponieważ zmniejszy moją celność. No, ale sam siebie zabił. Nie wiem, co ten Pokemon wyczarował. Raczej trener. Dlaczego rozkazał swojemu Pokemonowi na wybuch? Dobra, muszę trochę minąć. Nie chcę jeszcze tutaj z tymi przeciwnikami walczyć, bo jestem bardzo blisko. Muszę walczyć. Schrzaniłem sprawę. Bardzo schrzaniłem sprawę. Nie jestem z tego zadowolony. Mam nadzieję, że trafię już tutaj do miasta. Uff. Następny przeciwnik do walki. No nic, zaryzykuję cofnięciem się. Wybiorę innego Pokemona na pierwsze miejsce. Myślę, że Piloswine czy Feraligatr? Feraligator się przyda teraz. Pozwolę Sudowoodo na śmierć. No nic, muszę z tymi przeciwnikami walczyć, żeby się cofnąć i wyleczyć swoje Pokemony. Nic innego nie wymyślę. Mógłbym coś wymyśleć. Schrzaniłem po raz drugi sprawę. No nic, trudno się mówi. Swoim Pokemonem teraz pokonam tych przeciwników. I później po prostu cofnę się lecąc, prawda? Mogę polecieć do najbliższego miasta. To spowoduje to, że po prostu nie będę musiał z tym przeciwnikiem walczyć następnym. Czyli jednak mogłem coś wymyślić.
Dobra, następnego przeciwnika pokonam. Lotem cofnę się do najbliższego miasta, wyleczę Hund Duma, wyleczę Sudowoodo. Ile stracił mój Houndoom punktów z doświadczenia teraz? Przez to, że nie mógł tutaj z tymi przeciwnikami walczyć. No i teraz przecież mogę wziąć Pokemona swojego. Um, już wymienię y, Houndooma na pierwsze miejsce. Jako że będzie teraz walczył z przeciwnikami. Noctulem polecę do najbliższego miasta. Dobra, wyleczę tutaj swoje Pokemony i jeszcze przejdę się, żeby zakupić antydotum. To jest bardzo ważne, gdyż jak trafię na te toksyczne Pokemony, to jest duża szansa, że przez truciznę moje Pokemony padną. No dobrze. Tutaj jest pociąg. A powiedzcie mi, gdzie jest nie centrum medyczne, tylko gdzie znajduje się market. Jednak będę musiał na rower wskoczyć. Jeżeli nie wskoczę, to za dużo czasu mi zajmie znalezienie marketu. Tutaj się schował ten market. Dobra. Chciałbym zakupić trochę... Uuu, nie posiada antydotum. Muszę do innego miasta polecieć. Dlaczego ja kliknąłem na przedmioty? Nie wiem. Zacząłem szukać swoich Pokemonów w przedmiotach. Do Cerulean City. Może tam będą, będzie antydotum możliwe do kupienia. Jako że to jest mniejsze o wiele miasto, mam nadzieję, że tutaj się te potiony znajdują.
Niestety tutaj też nie mogłem znaleźć antydotum. Um, więc jest jeszcze jedno miasto. Celadon City, Celadon City. To miasto ma bardzo duży market z tego co pamiętam. Ym, tutaj na pewno znajdzie się antidotum. Jest. Kupię już dziesięć. Dobra, wyjaśniła się sprawa, że nie mogę więcej przedmiotów tutaj ze sobą nosić, więc muszę jakieś zrzucić do przechowywania. Jakąś taką krętą drogą wróciłem do centrum medycznego. Dobra, i trochę przedmiotów tutaj będę musiał wrzucić. Na razie te przedmioty zostawię w komputerze, nie będę je nosił. Rare Candy też zostawię. Wszystkie te specjalne przedmioty również. Resztę przedmiotów myślę, że zostawię w plecaku. Może, za, może się przydadzą kiedyś. No więc teraz wrócę do marketu i będę w stanie kupić w końcu przedmiot, dzięki któremu moje Pokemony już nie będą smutne z powodu zatrucia. dziesięć kupię. Dobrze. Teraz cofnę się do tego miasta, do Saffron City i po prostu ponownie ruszam w drogę.
Jakimś cudem ten odcinek trwa już piętnaście minut, a ja praktycznie nic nie zrobiłem. Powalczyłem trochę z trenerami, poszedłem na zakupy, a czas minął bardzo szybko. No nic, wszystko dlatego, że Houndoom musi zdobywać poziomy. Jak na razie nic innego nie pragnę, tylko bardzo dużo punktów doświadczenia. Brawo! Jestem zadowolony z tego powodu, że będę walczył z Pokemonem ognistym. Dzięki temu ten przeciwnik nie zada mi dużo obrażeń. Jednak zadał, myślałem, że mnie ogniem zaatakuje. Mam nadzieję, że teraz... Yy, dobra. Taki atak wspomagający może być. Ale niestety nie jestem sam w stanie pokonać przeciwnika. Jakimś cudem Flareon okazał się o wiele silniejszym Pokemonem do pokonania niż myślałem. Jest to spowodowane tym, że Houndoom nie posiada dużo punktów y, obrony normalnej. Także takie ataki jak Quick Attack, Tackle zadadzą mu bardzo dużo doświadczenia. No nic, ten przeciwnik pokonany. Jednak podleczę swojego Pokemona. Jako że Houndoom ma szansę sam pokonywać przeciwników, a już jego poziom jest do, dosyć wysoki, daje sobie radę z trzydziestopoziomowymi przeciwnikami. Dobra, tutaj jest następny przeciwnik. Spójrz na mnie! No, w końcu spojrzał się. Kręcił się tak w górę, w dół, w lewo, w prawo. Nie wiadomo czemu. Poszukiwał kogoś, z kim mógłby walczyć. Dobra, to jest Pokémon stalowo-elektryczny, z tego co pamiętam. Także chyba na stalowe Pokémony, Pokémony ogniste były silne. Dokładnie nie pamiętam. Tak, zgadza się. Jeszcze dodatkowo krytyczny cios. Brawo, Houndoom. Jak jeszcze raz trafisz krytycznym ciosem, to będzie znaczyło, że bardzo szybko tych przeciwników pokonam. Jestem ciekaw, ile bez krytycznego ciosu zadasz obrażeń przeciwnikowi. Yy, muszę powiedzieć, że niewystarczająco. Na całe szczęście wychodzi na to, że na ten elektryczne ciosy jest jakoś ten Houndoom wytrzymały.
Dobra, następny poziom. Jakimś cudem ten Pokémon od dokładnie dziesięciu poziomów nie dostał żadnego nowego ataku. Nie mam pojęcia dlaczego. Uuu, udało mu się tu Thunder Wave'em zaatakować. Sparaliżował. Mam nadzieję, że posiadam jeszcze berry, dzięki któremu będę mógł yy, uleczyć z paraliżu swojego Pokemona. Także plecak. Jeszcze mam cztery. Super sprawa. To jest następny berry. Odzyskałem ten przedmiot, którego przed chwilą zużyłem. I dotarłem w końcu do Lavender City. Uff, niepotrzebnie tak daleko się zapuściłem. Okazało się, że tutaj jest przeciwnik, z którym muszę walczyć. Z tego co pamiętam, to jest Pokémon wodno-ziemny. Ale do końca nie jestem pewien. Próbuję użyć Bite'a, żeby wybić jego atak. Pewnie zada mi dużo obrażeń. Jest super efektywny atak, ale nie na tyle, żeby następnym atakiem był w stanie ubić mojego Pokemona, więc spróbuję go zabić. Yy, niestety nie jestem w stanie pokonać tego przeciwnika samym Houndoomem. Będę musiał na innego Pokemona zamienić. Zaatakuję tego Pokemona normalnym atakiem. Super, przynajmniej udało mi się bardzo szybko pokonać przeciwnika. Cofnę się tutaj. Pomyliłem się, bo jak widać nie ma tutaj żadnego um, gyma.
Więc trochę spieprzyłem sprawę, wybierając się do miasta, w którym nie ma trenerów. Jeszcze porozmawiam trochę tutaj z ludźmi. Dobrze, czyli Pokefluta nie znajdę, ale mam możliwość użyć radia, żeby wybudzić te Pokemony. Już byłem w Power Plancie. To jest jakieś przejście? Nie wiem, wydawało mi się, że jest przejście, ale nie ma. Ym. Jestem ciekawy, co jeszcze tutaj N P C-ki mają do powiedzenia. Dobrze, to co powiedziałeś nie obchodzi mi. Dobra, czyli muszę do tego domu, gdzie jest cmentarz Pokemonów, pójść. Nie. Nie obchodzi mnie to. Ciekawe, co to jest za miejsce. Myślałem, że coś od niego dostanę, jednak nic nie dostałem. Też nie można na nic kliknąć, więc raczej tutaj nic nie ma. Hmm. Dobra, czyli to jest Radio Tower, tak? Sprawdzę, co, co tutaj się znajduje.
Dobra, dzięki temu będę mógł y, flet usłyszeć, tak? Więc wezmę, użyję radio. Pokeflute. Jestem ciekawy, czy Snorlaxa uda mi się wybudzić dzięki temu. Dobrze, czyli nic więcej nie mogę tutaj zrobić. Yy, trudno się mówi. W następnym odcinku pójdę zdobyć po prostu yy, Pokédoll. Czy jak ten przedmiot się nazywał, co muszę tej dziewczynce dać. Więc w następnym odcinku po prostu zdobędę bilet na pociąg. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić to szybko, żeby dostać się do Johto i wypełnić jedną misję przed pójściem dalej w podróż, by pokonać wszystkich tutaj tych trenerów Gyma. Mam nadzieję, że się... <laughs> trochę się zamotałem. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!